Proszę bardzo, oto jest pakiet ogniskowy Pro. Wystarczy wysypać z reklamówki. Masz ogień? <laughs> Jest ogień, bo to jest pakiet Pro. W wersji nie Pro nie ma tego.
Idę do
W wersji nie Pro nie ma zapałek i szczapki. To szczapa czy nie?
Mhm.
Czuć ją?
Nie.
Gdzie to szczapa? Bo do szczapy trzeba dopłacić. Pro Plus. No nie ma, ale zawsze jest palnik.
Tak, tu mamy, nie, tu mamy.
Że od razu ostrzegam internautów, możecie oglądać, nie zapoli się tu nic. Także dla tych, co się nie znają, świat nie jest taki zły, co?
Nie zapali się tu nic oprócz łąki.
A oprócz łąki się to nic nie zapoli. A tu można trochę tych włosów anielskich wziąć i dorzucić, mogę?
Mhm.
I już się to pali? Nawet palnika nie zdążyłem przynieść. I szybkie żarcie na woku. Niam. Szybciej niż na kuchence tej maćkowej z osłoną od wiatru. Z osłoną od wiatru robi Skodziana Pro. I tyle.